Półkolonie w Itace. Tym razem pytamy o przyjaciół. Miasto pozyskało środki dla szkół. trzy D w Raciborskim Muzeum. Dzień dobry, witam Państwa w piątek, jest pierwszego sierpnia. Joanna Jędraszczyk-Kałuwak, zapraszam na dzisiejsze Wiadomości Raciborskie. Od pięciu tygodni ponad sześćdziesięcioro dzieci brało udział w półkoloniach organizowanych przez Stowarzyszenie Społeczności Osiedlowej Aura. W klubie osiedlowym Itaka bawili się, edukowali i odpoczywali, a wczoraj swoje wakacje zakończyli piknikiem. W ostatnim dniu lipca na terenie kempingu Obora bawili się podopieczni Stowarzyszenia Społeczności Osiedlowej Aura. Zorganizowano tu piknik, który był zwieńczeniem wakacji w Itace.
Atrakcją niewątpliwie będzie spotkanie z zielarką. Chcemy, aby dzieci poznały zioła, te, które nas otaczają, które mogą być właśnie tymi, które wspomagają nasze zdrowie czy samopoczucie. Mamy też pana z fotobudką. Będziemy robić zdjęcia. Każde dziecko dostanie zdjęcie pamiątkowe właśnie tego, z tego dnia i pamiątkę z całych wakacji. Mamy również w planie takie atrakcje jak olbrzymie bańki mydlane, dmuchanie balonów, napełnianie, przepraszam, napełnianie balonów helem, <laughs> więc myślę, że to również będzie i gry i zabawy sportowe. To dzisiaj w planie mamy do zrealizowania. Pogoda nam sprzyja, więc będzie chyba sympatycznie.
To tylko jeden z wielu dni pełnych atrakcji, które przewidziano w programie wakacji. Te rozpoczęły się trzydziestego czerwca i podzielone zostały na pięć turnusów.
Faktycznie pięć tygodni minęło bardzo szybko i atrakcje, które są przez dzieci oczekiwane i lubiane. A więc nasze wyjazdy na wycieczki, tych wycieczek dalszych było zorganizowanych pięć, w każdym turnusie jedna wycieczka. Mieliśmy spotkania warsztatowe, takie ciekawe jak teatralne, które mówiły na temat Krakowa, zwyczajów krakowskich. Mieliśmy spotkanie z teatrem, mieliśmy warsztaty robotyki Lego. Mieliśmy również zorganizowane warsztaty artystyczne, plastyczne. Dzieci malowały ogrody Habsburgów, różane ogrody Habsburgów. Nawiązanie było do wulkanów. Tematyka bardzo różnorodna, związana z każdym tematem tygodniowym. Myślę, że było, było bardzo intensywnie i bardzo ciekawie.
Półkolonie w każdym tygodniu gromadziły blisko sześćdziesiątkę dzieci, które z chęcią wrócą tu za rok.
Fajnie.
No, robimy na przykład, e, e, byliśmy wczoraj na przykład e, w, E, Jechaliśmy autobusem do do
Do Wrocławia.
Na lotnisko.
Ja robiłem, to się dużo bawiłem. Eee, no i było fajnie. Ja też się trochę dużo bawiłem i no było fajnie i a najbardziej co mi się podobało, to baseny. Bardzo mi się podobało. Jeździliśmy na różne wycieczki, dużo się nauczyłem. Jeździliśmy na basen, było super.
A ty powiedz, Dominik, y, następnym razem będziesz chciał też na takie wakacje?
Tak.
Co ci się tu podobało?
Wszystko.
Klub Itaka powstał w Raciborzu przed laty, by organizować zajęcia dla dzieci i młodzieży mieszkających na osiedlach Spółdzielni Mieszkaniowej Nowoczesna, podobnie jak dwa inne M pięć na Ostrogu i Cegiełka przy ulicy Żółkiewskiego.
Och, to jest <laughs> historia już naprawdę bardzo dawna i odległa. Kluby powstały w latach osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy. Wcześniej działała świetlica w siedzibie Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Wileńskiej, więc tam też spotykali się mieszkańcy zasobów spółdzielczych i tam mieli już zajęcia organizowane. W związku właśnie z tym rozrostem tej działalności powstały trzy kluby osiedlowe, na, w północy M pięć, w centrum Itaka, na południu klub Cegiełka i w każdym z tych klubów nam mieliśmy co roku olbrzymie rzesze naszych małych podopiecznych mieszkańców miasta. Jakie były liczby? No proszę mi wierzyć, czasami zdumiewające, bo frekwencja sto dwadzieścia osób na klub to było naprawdę dużo.
Obecnie w ramach klubów swoją działalność prowadzi Stowarzyszenie Społeczności Osiedlowej Aura, które w okresach wolnych od szkoły zaprasza dzieci i młodzież do udziału w półkoloniach. Letnie właśnie dobiegły końca, ale kolejne już są w planach i odbędą się podczas ferii zimowych. W środę obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Przyjaźni. A ponieważ chcemy oddawać głos naszym widzom i mieszkańcom Raciborza, zapytaliśmy przechodniów o to, jakie cechy powinien posiadać prawdziwy przyjaciel. Kim jest przyjaciel?
No chyba taka druga osoba, do której można zawsze zadzwonić i która zawsze ciebie czymś może czymś pomóc.
To taki człowiek jeszcze pomaga drugiej osobie. No.
Przyjaciel to jest osoba, na którą przeważnie można liczyć. No i chyba wiele też składa się sytuacji, kiedy ten przyjaciel się sprawdza.
Znaczy przyjaciel to jest ktoś, kto, komu można zaufać w, w każdej sytuacji. E, Bezgranicznie.
W dzieciństwie myślałam, że jest to po prostu ktoś mi najbliższy, z kimś, z kim spędzam bardzo dużo czasu, a teraz, gdy jestem dorosła, to uważam, że jest to po prostu osoba, której mogę zaufać. Nie muszę się z nią widzieć codziennie, mogę się z nią spotkać raz na pół roku, a czuję się, jakbym z nią nie widziała i mogę na niej po prostu polegać.
Dobry przyjaciel to jest taki człowiek, który jest zawsze obok ciebie, kiedy tego potrzebujesz i kiedy tego nie potrzebujesz.
A przyjaźń, no to właśnie jest relacja między takimi osobami, które sobie zawsze ufają i, i zawsze będą się trzymali razem i, i cokolwiek by się wydarzyło dobrego czy złego, no to będą razem.
Jak się przyjaźni człowiek, to jest, jest inteligentny i dobry, to, to podziękować za to. <laughs> No, a mało takich jest.
A jakie cechy powinien mieć dobry przyjaciel czy przyjaciółka?
Być zawsze uśmiechniętym.
Przede wszystkim wierny. I to w ciężkich chwilach człowieka. Wtedy przyjaciel się najbardziej przydaje.
Jak zawrzeć przyjaźń?
Chyba trzeba być takim człowiekiem właśnie, żeby przyciągać takich ludzi do siebie. Czyli trzeba być takim dla kogoś, żeby ten ktoś zobaczył to coś w nas. I wtedy będzie super.
Powiem szczerze, że jest ba- bardzo ciężko. Wydaje mi się, że jeżeli się przyjaźni nie nawiązało w dzieciństwie, to je, w życiu dorosłym jest bardzo trudno o taką szczerą przyjaźń.
Ojej, to na, najpierw trzeba być samemu przyjacielem, żeby zdobyć przyjaciela.
Pani ma jakiegoś przyjaciela, przyjaciółkę?
Chciałabym mieć.
Czy nie jest to takie łatwe?
No na pewno nie.
Myślę, że ktoś, kto ma przyjaciela, to jest szczęśliwy <laughs> bardzo.
Przyjaciółki mam w mieszkaniu. <laughs> Sąsiedzi dobry. I to wszystko.
Czy pani ma jakąś przyjaciółkę, przyjaciela?
A tak nie za bardzo, <laughs> nie.
A tak, mam, mam przyjaciółkę i z tego tytułu jestem bardzo szczęśliwa.
Życzenia dla przyjaciółki, przyjaciela?
Tak, dla przyjaciela, dla Marka Kudera. To mój największy przyjaciel ostatnio, więc całe serce dla niego za to, co robi. Dla mnie, dla nas, dla wszystkich.
Marii, chciałabym cię pozdrowić. <laughs> Dziękuję bardzo.
Miasto Racibórz uzyskało dotację z Unii Europejskiej na realizację projektu pod tytułem Przyszłość zaczyna się w raciborskich szkołach. W sumie na działania w placówkach oświatowych przeznaczone zostanie ponad trzy miliony sześćset tysięcy złotych. Projekt, na który miasto pozyskało trzy miliony sto szesnaście tysięcy złotych, ma na celu podniesienie kompetencji kluczowych, zielonych, innowacyjnych oraz uniwersalnych wśród uczniów dziesięciu publicznych szkół podstawowych w Raciborzu oraz nabycie kwalifikacji zawodowych i kompetencji w zapobieganiu dyskryminacji przez nauczycieli placówek. W ramach projektu zorganizowane zostaną zajęcia dodatkowe, warsztaty, laboratoria, kółka zainteresowań, zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze oraz rozwijające kompetencje kluczowe, zielone, innowacyjne i uniwersalne. Nauczyciele podniosą swoje kompetencje i umiejętności poprzez szkolenia zawodowe oraz warsztaty antydyskryminacyjne i cyfrowe. Zakupione zostaną pomoce dydaktyczne do zajęć dodatkowych, sprzęt I C T oraz utworzone zostaną pracownie przedmiotowe. Z działań projektowych Skorzysta ośmiuset sześćdziesięciu ośmiu uczniów i stu dziewięciu nauczycieli z dziesięciu placówek podległych miastu Racibórz. Okres realizacji to dwa lata. Projekt zakończy się trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. W Raciborskim Muzeum można podziwiać wystawę prac Marka Furmanowicza. Wystawę nietypową, bo przedstawiającą architekturę Raciborza w trzy D. Racibórz w trzech wymiarach to tytuł wystawy, która była dostępna w Raciborskim Muzeum od dwunastego czerwca. Ukazuje ona architektoniczne dziedzictwo miasta w nowoczesnej formie.
Na wakacje postanowiliśmy odejść od takiej klasyki muzealnej i zaprosiliśmy do współpracy raciborzanina, pana Marka Furmanowicza, który kocha miasto, który pasjonuje się nowoczesnymi technologiami cyfrowymi i wiedzieliśmy, że on po prostu fascynuje się architekturą Raciborza, ale on ją odtwarza w dość niecodziennym stylu, ponieważ wydruki produkuje, nie wiem, wytwarza wydruki trójwymiarowe bądź dwuwymiarowe i są to obiekty, które w Raciborzu jeszcze istnieją, bądź już ich dawno nie ma. Architektura może to być municypalna, mogą to być jakieś budynki sakralne, które albo gdzieś tam już zniknęły z przestrzeni architektonicznej miasta, albo które jeszcze się zachowały do dnia dzisiejszego, ale pan Marek je obserwuje, odtwarza ze starych zdjęć, grafik i próbuje je właśnie, czy nawet nie próbuje, ale drukuje je w tych nowych formach takich cyfrowych.
Zdecydowana większość prac wykonana została w bieli. Jak twierdzi sam autor, biel pozwala na najlepsze uwidocznienie detali w drukowanych eksponatach. Wśród elementów wystawy znalazły się nie tylko budynki, ale także popiersia zacnych raciborzan, którzy zaciekawili autora.
Bo on mówi, że jeżeli widzi jakąś kamienicę, to on sobie wyobraża ludzi, którzy w tej kamienicy mieszkali i też stara się na przykład jakieś słynne postaci wydrukować ich popiersia albo właśnie twarze, jak wyglądały. Więc mamy tutaj na przykład Owkę albo jakieś postaci, które tutaj mieszkały w dawnych czasach. Możemy sobie je troszeczkę, chyba nawet książę Mieszko Laskonogi. Niezły przystojniak, <laughs> chciałam powiedzieć, jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, zapraszamy do muzeum.
Ci, którzy odwiedzą muzeum, zobaczą jednak nie tylko przystojnego Mieszka, ale też poznają artystyczną wizję architektoniczną naszego miasta.
To jest dokładnie wizja artystyczna pana Marka, który próbuje te obiekty, te budynki, które gdzieś tam są w przestrzeni publicznej, połączyć ze swoją wizją artystyczną, czyli z jakąś swoim też no, interpretacją może tak miasta Raciborza. Więc one nie mają nic wspólnego albo mało wspólnego z rzeczywistością. Można na nich odszukiwać jakieś znajome obiekty czy też budynki, Ale one są czas, bardzo często połączone zupełnie z czymś innym albo zestawione w tak zaskakujący, nieoczekiwany sposób.
Teraz eksponaty wrócą do ich autora, a w muzeum ósmego sierpnia pojawi się kolejna wystawa. Będzie to Racibórz malowany, czyli obrazy polskich, ale też i czeskich artystów, ukazujące ciekawe, często niedosłowne oblicza Raciborza. Wernisaż zaplanowano na kolejny piątek, ale muzeum to nie tylko wystawy czasowe.
Muzeum jest zawsze dobrym miejscem w wakacje, szczególnie też dlatego, że daje wytchnienie od gorąca. Mamy tutaj wspaniałą, naturalną klimatyzację. Daje wyciszenie, możliwość oderwania się od tych wszystkich bodźców, które nas otaczają, bo, bo jesteśmy bombardowani obrazem, telefonami. Tu można przyjść, wszystko zostawić i sobie chodzić, kontemplować, oglądać, uspokoić się. Muzea działają terapeutycznie, dlatego serdecznie zapraszamy.
Muzealne terapie dostępne są w każdym tygodniu od wtorku do niedzieli. Jednostka jest czynna w dni robocze od ósmej do szesnastej, w soboty od dziesiątej do osiemnastej, a w niedzielę od jedenastej do piętnastej. Warto też pamiętać, że wstęp do muzeum w niedzielę jest bezpłatny.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila, dla kogoś całe życie.
Bo kiedyś tak uratowano moją mamę.
Bo warto być człowiekiem. Bo tętni w nas dobro.
Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę. W dzisiejszym programie to już wszystko. Na kolejne Wiadomości Raciborskie zapraszam we wtorek. A teraz życzę Państwu spokojnego weekendu. Do zobaczenia.